Podobało ci się?
Jeszcze się pytasz? O, świetnie. Prawdziwy odlot. No to wyszłam po angielsku, no bo co miałam w tej sytuacji? Zadzwoniłam od razu do mecenasa Langera, a on kazał mi tutaj do was.
Stoi przed stołem bibliotekarki. Uratowała ją pani przed wyrokiem. Już mieliśmy zacząć ubytkowanie. Książek, których nikt nie wypożycza, nic nie uratuje.
Na drugi dzień pojechałam z tą bronią do prokuratury. Byłam pewna, że mnie zamkną. Naprawdę pan myśli, że go zabiłam?
Ja naprawdę rozumiem, tylko wie pani, w jeden dzień to się naprawdę nie da wszystkiego załatwić.
Tak, ja, ja rozumiem, przepraszam, ale siedzę jak na szpilkach i po prostu pomyślałam, że przyjadę.
Rozumiem, ale my potrzebujemy jeszcze chwili.
A kiedy będziecie państwo znali więcej konkretów?
Byłam szczera, mówiłam, nic nie słychać. To zaczęły kręcić, że im te nagrania kasują.
Patrzę, a ten pistolet leży wciąż, wciąż w sypialni. Zatelefonowałam do niego, co mam z tym zrobić. Podał mi adres, pod który mam go odwieźć. A ja niczego w życiu tak się nie brzydziłam, jak, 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 jak tej broni. Napijesz się jeszcze trochę?
Cześć.
Mąż nie mieszka ze mną, jesteśmy w separacji. Wyjechał do Niemiec. Kiedyś po pijanemu strzelił w drzwi kuchni. Pomyślałam, że tym razem strzelił w sufit. Jeszcze nam tego brakowało. Najpierw drzwi, teraz sufit.
Ładnie tu u was. Wpadnę jeszcze.
Moja droga, moją drogą, nie zamienię jej. Jestem czujna, spać nie mogę, zachowam zimną krew. Moja droga, moją drogą, nie zamienię jej. Jestem czujna, spać nie mogę, zachowam zimną krew.